Ustawiamy sobie w pozycji SWC na samym dole. Wybieramy tutaj opcję punktu pierwszy. Uruchamiamy. Łódka sama zasuwa. Na pierwszych 3 metrach delikatnie, później przyspiesza z pełną parą. Tutaj pokazuje dystans. 4, 3, 1, 0. Dopłynęła. Idealnie, jak było zaznaczone na markerze. Dźwignia SWC w dół, tryb autopilotu. Przesuwamy dźwignię. Cyk. Łódka się obraca i zasuwa do punktu dom. Łódka wraca, przed samym pomostem jest punkt dom zapisany. 4, 2, 1, 0. Zatrzymuje się i hamuje. Idealnie w punkt.